Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Poniedziałek, szóstego listopada i zapraszam do kolejnego update'u Bitcoina. W dniu dzisiejszym pojawi się więcej niż jeden odcinek. Z racji tego, że jestem troszkę zajęty i nagrywam dla Was między rozmowami z klientami, prawdopodobnie pojawią się dwa, trzy osobne filmiki, w których to rozwinę się w kwestiach, o które pytacie. W pierwszej części, czyli w odcinku obecnym, porozmawiamy o chciwości na rynku, porozmawiamy o Bitcoinie, porozmawiamy o rynkach tradycyjnych. W drugiej części prawdopodobnie skupimy się na napływie kapitału oraz na kapitalizacji rynku kryptowalut, dlatego że bardzo dużo o to pytaliście. A w ostatniej części porozmawiamy o altcoinach, o dominacji bitcoina. Także myślę, że w dniu dzisiejszym każdy uzyska troszkę większą, szerszą perspektywę tego, na co ja patrzę. No i mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć w tych trzech filmikach na wszystkie zadawane przez Was pytania. Oczywiście proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to jak zawsze moje przemyślenia, moje pozycje i co ważniejsze moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Zanim jeszcze zaczniemy, kilka ogłoszeń parafialnych. Z racji ostatnich problemów, jakie miałem z kontem na Twitterze, postanowiłem założyć Instagrama, na którym będę update'ował nasze portfolio altcoinów. Oczywiście, jeżeli Instagram <laughs> będzie w stanie przetworzyć taką liczbę danych, postaram się to portfolio altcoinowe update'ować właśnie tam. Może też z, z kilkoma predykcjami, jakie mam na przyszłą hossę. Jest to pokłosie też tego, że YouTube w pewnym momencie ograniczył zasięgi naszego portfolio. Nie do końca zostało mi to objaśnione, z jakiej jest to przyczyny, czy ze słów używanych podczas tego wideo, czy też coś było nie tak. W każdym razie, jak wiecie, sporo z tych filmików altcoinowych o naszym portfolio zostało usuniętych, dlatego też kontynuacja update'ów odnośnie naszego portfolio będzie odbywała się na Instagramie. E, oprócz tego proszę pamiętajcie, że nie mam Telegramu. Wciąż dochodzą mi informacje o tym, że są jakieś telegramy, kryptowaluty, analiza i tak dalej, i tak dalej. Nie mam konta na Telegramie i proszę uważajcie, nie dajcie się oszukać, e, jak chcieli zrobić starego misia na sztuczny miód. Jedyne co jest, to jest Discord. Link do Discordu jest poniżej. Discord, jak wiecie, kosztuje pięć dolarów miesięcznie. Nie jest to żadna tajemnica. Koszt jednej kawy wynika to z tego, że jak mieliśmy darmowy Discord, to mieliśmy zbyt duży napływ dzieci wojny kauczukowej i robiła się po prostu gówno burza. Dlatego też jest tak, a nie inaczej. Dobra, kończymy te e, tutaj ogłoszenia parafialne i skupiamy się na tym, co się dzieje na rynku. Dość nietypowo dzisiaj, bo zaczynamy dzisiejszy odcinek na Crypto Fear and Greed Index. E, wiecie, że ja nie jestem do końca wielkim fanem tego Fear and Greed Index. E, Fear and Greed, przepraszam, Index. Nie do końca jestem przekonany, em, jak i co wpływa na to, w jakiej my fazie jesteśmy, tak? Co jest brane do, do, do przekalkulowania, że tak powiem, indeksu, na który patrzymy. Dużo rzeczy, które w ostatnim czasie wzbudzają mój niepokój, to jest takie stuprocentowe FOMO na rynku, nie? Gdzie się nie ruszycie na Twitterze, pojawia się bardzo dużo opinii, że będzie pięćdziesiąt tysięcy jeszcze w tym roku, sześćdziesiąt tysięcy jeszcze w tym roku. I nie zrozumcie mnie źle, jako osoba, która ma średnie wejście na Bitcoina poniżej dwudziestu tysięcy, ja nie mam nic przeciwko, ok, żeby tak się wydarzyło. E, jednak kiedy rynek staje się zbyt chciwy, ja jestem coraz bardziej ostrożny. A kiedy rynek sra pod siebie i się boi, ja wtedy kupuję, tak? I tutaj może wskaźnik Fear and Greed Index na razie nie pokazuje nie wiadomo jakiej chciwości, jednak jesteśmy w strefie chciwości. I warto zwrócić uwagę, że FOMO coraz bardziej się napędza. E, mamy coraz bardziej napędzające się FOMO przy słabnącym momentum na rynku. I zaraz porozmawiamy o momentum na wykresach. Dlatego też ja uważam, że nic nie idzie w linii prostej do góry. I nawet jeśli od tego momentu będziemy, e, że tak powiem, poruszali się w wyraźnym trendzie wzrostowym, to pamiętajcie, że zawsze w każdym trendzie są tak zwane pullbacki, tak? Więc to nie jest tak, że w tym momencie będzie prosta dzida do góry i każdy będzie szczęśliwy i za tydzień Lambo, nie? Takie są ogólnie obietnice większości kanałów i większości miejsc, na które jesteście w stanie trafić. Szczególnie Twitter oferuje taką, e, taką oazę landrynkową, gdzie wszyscy noszą różowe okulary i stąd już tylko lufa do góry, nie? Także ja muszę wam powiedzieć, że im dłużej to FOMO trwa, im więcej widzę wpisów, że hossa już teraz sto tysięcy w tym roku, tym jestem coraz bardziej e, ostrożny i coraz, coraz bardziej przekonany o tym, że coś złego lada moment się wydarzy. Oczywiście nie mam kryształowej kuli, nie jestem wróżką Małgosią, choć chciałbym być. Wtedy byłoby mi łatwiej <laughs> powiedzieć wam, co się wydarzy, ale oczywiście takie są też moje przemyślenia. Przejdziemy sobie do samego wykresu Bitcoina, czterogodzinny interwał. Pierwsza rzecz, która od razu rzuca się w oczy, to to, że napotkaliśmy wyraźny punkt oporu. Ok? Ten punkt oporu jest też adekwatny do punktu na kapitalizacji rynku kryptowalut, którą omówię w kolejnej części, ale natrafiliśmy na wyraźny punkt oporu właśnie w okolicach trzydzieści pięć tysięcy dwieście. Widzimy, że w tym momencie po utworzeniu tego bullish pennant, czyli tej formacji kontynuacyjnej, która jest nastawiona byczo, macie akcję cenową idącą do góry, konsolidującą w, w trójkącie, siedemdziesiąt procent szans statystycznie na wybicie górą. Widzimy, że po tej formacji, gdzie doszło do wybicia i szczyt technicz-, cel techniczny został tutaj osiągnięty, widzimy, że w tym form-, w tym momencie formuje nam się troszkę inny scenariusz. Mianowicie mamy wyraźny, wyraźny kanał wzrostowy, który w tym momencie jest słabnącym kanałem wzrostowym. I takie formacje, y, które są takimi w-, k-, formacjami wznoszącego klina, tak? Czyli, e, czyli tutaj rising wedge, oczywiście są formacjami dystrybucyjnymi, czyli tworzycie wyraźny przyrost o słabnącym momentum. I kiedy momentum słabnie, dochodzi tutaj do korekty i break, breakoutu, e, do, ku dołowi, tak? I te formacje znowuż mają siedemdziesiąt procent szans ku temu, by spaść w dół, ok? Czyli widzicie, w jaki prosty sposób, z racji tego, że mamy ograniczony w tym momencie napływ kapitału i momentum, dlatego że ewidentnie FOMO nam siadło. Myślę, że widać to bardzo ładnie chociażby na money flow. Zobaczcie na tą żółtą linię, jakie ona wybijała wysokie szczyty na momentum, a zobaczcie, gdzie jest teraz, tak? Poza tym mamy też początki potencjalnego odpływu kapitału na money flow. Jak zobaczymy nasz, na, na nasz Stochastic R S I, czyli nasz stoch R S I, e, widzimy, że też momentum nam odpływa, tak? Widzimy, że akcja cenowa idzie do góry wciąż, myślę, że jest to widoczne. Widzimy, że akcja cenowa idzie do góry, a nasze momentum odpływa. E, oczywiście mamy też tutaj wyraźne dywergencje na czterogodzinnym R S I. Są one również widoczne na dziennym R S I, co również pokazuje, że to momentum nam spadnie, tak? Żeby nie było tak pięknie i oczywiste i wspaniale, i żeby nie było to takie proste i oczywiste, po raz kolejny, mimo to, że mamy siedemdziesiąt procent szans na spadek, wciąż pozostaje oczywiście ta ewentualność trzydziestu procent ku wybiciu ku górze, tak? Więc proszę również o tym pamiętajcie. To tutaj nie ma pewników, to jest gra prawdopodobieństw, o czym mówiłem już wielokrotnie na tym kanale. Ja osobiście zdecydowałem się przyshortować to na ciasnym stop lossie powyżej lokalnego swing high. Także mam tutaj shorta od trzydzieści pięć dwieście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wielokrotnie, kilkukrotnie, kiedy szliśmy do góry, mówiłem Wam, że nie są to momenty do shortowania, że będę tutaj rozpatrywał w tym ruchu bocznym potencjalną szansę na shorta. Zobaczymy, czy jakiś news zewnętrzny, czy też nowy napływ kapitału ewentualny nie doprowadzi do wybicia tego stop lossa. Jednak jak na razie, patrząc na to, co się formuje z perspektywy krótkoterminowej i z perspektywy długoterminowej, jak na razie pozostaję tutaj spokojny, tak? Dopóki nie zobaczę wyraźnego napływu kapitału na money flow, jestem spokojny. Widzimy, że tutaj wybijaliśmy bardzo duże szczyty na money flow i na momentum, tak? Ten kapitał wyraźnie napływał do rynku, szczególnie do Bitcoina z tej perspektywy krótkoterminowej. Pojawiły się newsy odnośnie Hongkongu, że mają oni oferować swojego Bitcoina poprzez Spot E T F również, o ile dobrze wszystko rozczytałem. Także to oczywiście też kolejny byczy news, który może doprowadzić do tego, że jeszcze zobaczymy tutaj jakieś FOMO, tak? Jednak jak na razie, patrząc na sytuację krótkoterminową, patrząc na dywergencję, ja tutaj będę rozgrywał tego shorta. I teraz tak, yy, podobna sytuacja troszkę do, analogiczna do tej, kiedy zobaczyliśmy to FOMO, o ile się nie mylę, możliwe, że był to efekt BlackRocka. Yy, również widzieliśmy ruch boczny, który zakończył się tutaj dystrybucją. Również było tutaj multum dywergencji i sygnałów, które świadczyły o tym, że możemy spaść niżej. Chociaż tutaj nasz główny cel techniczny był na trzydzieści dwa tysiące, a lokalna świeca była na trzydzieści jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa. Trochę jest tak na rynku, że jak wszyscy na coś czekają, to to się nie sprawdza, tak? I pytanie za sto punktów jest takie, czy ten ruch konsolidacyjny znowu, pomijając już fakt tej formacji, nie będzie tutaj lokalną dystrybucją. Jesteśmy na wyraźnym makrooporze trzydzieści pięć tysięcy dwieście i tak na dobrą sprawę, jeżeli mielibyśmy przebić ten poziom oporu, oczywiście potrzebowalibyśmy tutaj dodatkowego volume i dodatkowego FOMO, by to uczynić. Jeżeli zobaczymy na przyrost, który mieliśmy od lokalnego dołka, jest to przyrost rzędu czterdziestu czterech procent, więc wydaje mi się, że tutaj pięćdziesiąt procent Fibonacci retracement nie byłby jakąś tutaj niespodzianką. Dlatego, że zawsze kiedy myślimy o rynku, który idzie do góry, myślimy również o potencjalnych pullbackach, tak? Więc powrót do poziomu z pięćdziesiąt procent Fibonacci oczywiście zaniósłby nas do okolic dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć. Warto podkreślić, że jest to kluczowy punkt wsparcia w tym momencie, a wcześniej punkt wsparcia i oporu. I oczywiście przetestowanie tego punktu w potencjalnie takim ruchu, jeżeli jesteśmy nastawieni prowzrostowo, miałby jak najbardziej sens, tak? Także ja myślę, że jeżeli tutaj wszystkie scenariusze korektywne z punktu dywergencji się rozegrają. Nie można wcale wykluczyć tego, że będziemy testować okolice trzydziestu tysięcy w nadchodzącym czasie, tak? Są czynniki zewnętrzne, które mogą napędzić ten spadek, są czynniki zewnętrzne, które mogą napędzić wzrost. E, oczywiście tego nie wie nikt, tak jak powiedziałem, jest to gra prawdopodobieństw, każdy analizuje wykres na swój sposób i stara się ocenić prawdopodobieństwo tego, co ma większe szanse bytu w obecnej chwili. E, moim zdaniem większe prawdopodobieństwo jest ku temu, że spadniemy w dół z perspektywy krótkoterminowej, tak? Tutaj oczywiście e, mam, myślę, że czasami ludzie o tym zapominają, nie rozróżniają, czym jest perspektywa krótkoterminowa, czym jest perspektywa długoterminowa. Oczywiście w perspektywie krótkoterminowej mówimy o scenariuszu z perspektywy krótkiego terminu, zaś z perspektywy długoterminowej rozpatrujemy coś w przedziale tygodnia, tygodni czy miesiąca, tak? Więc warto również o tym pamiętać. Przechodząc na interwał dzienny, widzimy, że tutaj e, makroopór e, na poziomie trzydzieści pięć tysięcy pięćdziesiąt jeden, przepraszam, myślałem, że jest to trzydzieści pięć tysięcy dwieście, ale na trzydzieści pięć tysięcy dwieście wchodziłem tutaj w shorta. Więc oczywiście warto zwrócić uwagę na to, że jesteśmy na makrooporze. Jak widzicie, między poziomem trzydzieści jeden tysięcy osiemset a trzydzieści pięć tysięcy pięćdziesiąt zostawiłem taką pustą dziurę. Wynika to z tego, że nie mieliśmy jakiejś ogromnej aktywności w tej strefie. I oczywiście jednym z powodów, dla którego udało nam się nałożyć taki szybki ruch w tak krótkim czasie, jest to, że właśnie nie mieliśmy wystarczająco y, uklepanego poziomu oporu, więc te dziesięć procent przyrostu przyszło nam bardzo łatwo. Sprawa negatywna, kwestia negatywna jest taka, że oczywiście jak będziemy spadać w dół, to równie szybko jak zyskaliśmy te dziesięć procent, równie szybko możemy te dziesięć procent stracić. I oczywiście jeżeli miałoby dojść tutaj do lokalnej korekty, po odrzuceniu na lokalnym szczycie, z racji tego, że słabnie nam FOMO i momentum, to oczywiście ten spadek w okolice trzydzieści jeden osiemset, trzydzieści tysięcy jest jak najbardziej realny. Mówiłem o średnio długoterminowej dywergencji. Widzicie, że mamy wyraźną dywergencję na R S I, która pokazuje i zapowiada potencjalną korektę. Oczywiście nie są to ruchy gwarantowane, więc nic oprócz teściowej nie stawiamy na to. Ja oczywiście położyłem parę groszy w shorta, ale tak jak powiedziałem, jest to moja pozycja. I oczywiście jeżeli w pewnym momencie zobaczę jakieś wyraźne sygnały na, na wykresie, to albo wyjdę z tego shorta, albo po prostu wybiję mi stop lossa, tak? Jeżeli patrzymy na samo R S I, widzicie, że w tym momencie również jesteśmy na kluczowym punkcie na naszej linii trendu wznoszącego z punktu R S I. Tą linię trendu wyrysowałem już Wam kilka odcinków temu. Rozmawialiśmy, kiedy jesteśmy w wyraźnym przyroście, kiedy też nie.
E, I tutaj tak na dobrą sprawę jedynym smaczkiem, na który jeszcze czekam z perspektywy dziennej, to jest to R S I schodzące poniżej tej linii trendu, wracające po retest i dzida w dół, ok? Wielokrotnie na tym kanale graliśmy pod przewartościowane dzienne R S I na dywergencjach i nie tylko. I myślę, że tym razem również do korekty tutaj dojdzie. Tak jak powiedziałem, nie są to pewniki, jest to gra prawdopodobieństw i wystarczy jeden byczy zewnętrzny czynnik, jakiś news, żeby cały ten plan zaburzyć. I warto mieć to też na uwadze, bo mam czasami wrażenie, że dzieci w różowych okularach przychodzą na ten kanał czy na inny kanał, myślą, że skopiują gościa z drugiej strony ekranu, pójdą na balangę, wrócą i będą bogaci, nie? Takim tokiem myślenia jedyne, co może z wami się wydarzyć, to możecie zostać wydymani, a na pewno nie zarobicie. Także tutaj gra prawdopodobieństw, moim zdaniem prawdopodobieństwo tego ruchu w dół jest dużo większe niż wybicia do góry, ale za godzinę, dwie, trzy, pięć, siedem, jak będziecie oglądać ten odcinek, może się okazać, że Bo-, Joe Biden powiedział, że ma bitcoina i cena po prostu przestrzeli sufit, nie? Także miejcie to też oczywiście na uwadze. Na sam koniec rynki tradycyjne. Dlaczego po raz kolejny patrzymy na S and P? A to dlatego, e, że pozytywny, no, pozytywny akcent, czyli tutaj odbicie od lokalnego dołka, o którym rozmawialiśmy na S and P, wpływa pozytywnie, e, na samego Bitcoina, tak? Ja tak uważam, że wpływa to pozytywnie na Bitcoina. E, bardzo często, kiedy rynki tradycyjne mają lokalne odreagowanie, Bitcoin pozytywnie na tym wychodzi. Pytanie teraz, czy w tym momencie nie mamy tutaj odwróconej korelacji? I kiedy w ostatnim czasie Bitcoin bardzo mocno rósł, rynki tradycyjne szły w dół. I pytanie teraz, czy rynki tradycyjne nie nadganiają troszkę tego FOMO rynku kryptowalut. Z reguły działa to w drugą stronę. I byliśmy też w sytuacji, kiedy my szliśmy bokiem, szliśmy w dół nawet i bokiem, nic się nie działo, a rynki tradycyjne miały swoje pięć minut, tak? Czyli krótkoterminowy z perspektywy średnio-długoterminowej przyrost. Więc tutaj oczywiście jakby nie interpretować tego przyrostu, czy to jest jakby próba dogonienia, odreagowania na kryptowalutach, czy też nie, fakt jest taki, że ten, to odbicie na S and P wpływa korzystnie na to, co dzieje się na rynku kryptowalut, tak? Dlatego, że ja uważam, że ta korelacja, w którą stronę ona by nie działała, jak duża ona by nie była, to jeden rynek patrzy na drugi rynek, dlatego że inwestorzy, którzy w pełni operują na rynkach tradycyjnych, również jakaś ich część, jeszcze nie wszyscy, ale docelowo pewnie wszyscy, będą dywersyfikować się na rynek kryptowalut, tak?
Więc jeżeli ktoś widzi ciekawe przyrosty na S and P, jest szansa, że weźmie profity, przerzuci troszkę na kryptowaluty. Jeżeli ktoś wychodzi z kryptowalut, oczywiście wtedy też inwestuje w swoje stoki. Tu oczywiście pozostaje ta kwestia recesji, na którą wiele osób czeka, o której wielokrotnie rozmawialiśmy, i czy dojdzie do głębszej korekty. Jeżeli zakładamy, że ten ruch korektywny na S and P jest pięciofalowym ruchem w dół, spodziewalibyśmy się trzyfalowego odbicia i pięciofalowej korekty w dół. Moje niedźwiedzie cele na S and P znacie, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem. Tak jak powiedziałem, są osoby, które wciąż czekają na testowanie szczytów sprzed świrusa. E, ja już raz pod to grałem. O tutaj, w sumie to tutaj, ale doszliśmy tutaj. E, moim zdaniem jesteśmy już po zbyt dużym odreagowaniu, by do tych, bo do tych szczytów sprzed kowida dojść, ale oczywiście, em, wszystko może się zdarzyć, tak? Jeżeli, jeżeli gang Powella i cała banda nie do końca dobrze rozegra podnoszenie stóp procentowych, okaże się to złym działaniem, by przeciwdziałać tutaj oczywiście inflacji. Możemy zobaczyć większą czkawkę i może się okazać, że to całe będzie jedna większa, jakaś duża korekta na rynkach tradycyjnych, tak? Nie można tego w żaden sposób wykluczyć. Mówimy o tym, rozmawiamy o tym, dlatego że będzie miało to moim zdaniem kluczowy i duży wpływ na to, co wydarzy się na rynku kryptowalut. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o tą część odcinka. Ja wracam do pracy. Mam nadzieję, że byłem w stanie Wam przekazać ciekawe, wartościowe informacje. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się lajkiem, zostawcie komentarz. Życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, trzymajcie się, heja!